Dzisiaj rozważymy Ewangelię z dwudziestej pierwszej niedzieli zwykłej na rok B. Słowo Ewangelii według świętego Jana. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. A wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak, świadom tego, że uczniowie jego na to szemrali, rzekł do nich: to was gorszy? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był przedtem? To duch daje życie, ciało na nic się nie zda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i są życiem. Lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Rzekł więc: oto dlatego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeśli nie zostało mu to dane przez Ojca. Od tego czasu wielu uczniów Jego odeszło i już z nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do dwunastu: czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogoż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Bożym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Bardzo proszę, nie wyłączajcie tego filmiku, to ciągle my.
<laughs> Już ostatni raz w tym składzie.
<laughs> Mamy ciąg dalszy Ewangelii, który rozpoczęliśmy wcześniej i bardzo, bardzo w wielu momentach księża, którzy już kolejną niedzielę rozważają właśnie tą mowę eucharystyczną, już na pierwszym, na pierwszej homilii mówią prawie wszystko i, i, i trudno jest o jakiekolwiek treści już później, kiedy, kiedy jest właśnie ta, ta niedziela przychodzi, jeszcze dodatkowo dochodzi zmęczenie z powodu kończących się wakacji, ale do dzieła. Spróbujmy rozważyć.
Trudna jest ta mowa. Któż jej może słuchać? Jezusa mowa jest trudna, nie jest taka codzienna, taka łatwa, tylko jednak trzeba się na Chrystusie skupić. Trzeba, żeby zrozumieć Chrystusa, trzeba się w Niego zasłuchać. Tak? To nie, to nie się nie stanie z jednej Eucharystii, nie, zda, nie stanie się z jednego spotkania z Chrystusem, tylko właśnie ta, to, co mówiliśmy już od paru tygodni, to takiej pedagogii, tego wychowania Pana Boga.
Mm.
Bo Boża mowa jest trudna. Najtrudniej jest w świecie być normalnym.
Mhm.
Łatwo gdzieś być, albo skręcić, być powiedzmy
Gwiazdką.
gwiazdką, albo być jakimś właśnie gdzieś skrytym, a najtrudniej być takim właśnie normalnym.
Gorszycielem, no.
No.
Mhm.
Normalność jest naprawdę trudna.
Mhm. A tutaj właśnie Pan Jezus poprzez swoją taką normalność też zaprasza nas do rzeczy niezwykłych. Więc ci, którzy nie potrafili pojąć tej nauki Pana Jezusa, odchodzą zgorszeni, gdyż, gdyż przede wszystkim, myślę, nie potrafili otworzyć się na to, że Bóg może być tak blisko, że może być pokarmem, że może przyjąć ludzką naturę, że może żyć w nas.
Mhm.
To nie mieściło się w światopoglądzie Izraelity.
No, ale Pan Jezus zwraca uwagę, co daje życie człowiekowi. Duch daje życie.
Mhm.
E, natomiast e, wyczuwa Pan Jezus, że niektórzy w Niego nie wierzą. I dlatego Pan Jezus konfrontuje ich z tą prawdą. Że jak gdyby nie, nie zamiata tego gdzieś tam, tylko po prostu mówi konkretnie, są wśród was tacy, którzy nie wierzą. Czyli nie wierzą w tą mowę, gorszą się nią. Jak to może być? Jak możemy spożywać Jego ciało i pić Jego krew, prawda? A, a, pa, a Pan Jezus jak gdyby na razie to zostawia na boku, natomiast zatrzymuje się na ich niewierze. Czyli żeby y, móc dojść do takiego momentu, że to y, ciało Chrystusa daje mi życie, czyli duch daje mi życie, najpierw muszę się uporać z wiarą, ewentualną niewiarą w sobie. Wtedy, jeżeli dajmy na to, wejdę w przestrzeń, że wierzę, to już nie będę się gorszyć. A jak się nie będę gorszyć, to, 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 to będzie dawało mi, Eucharystia będzie dawała mi życie. Natomiast, no i to jest, i to jest właśnie bardzo dobrze, że znowu wracamy do wcześniejszego, co rozważaliśmy też odnośnie właśnie pokory, bo, bo, bo może być, zdarzyć się tak, że nawet to jest, spotkam się z kimś, kto powie mi wprost, słuchaj, ale ty nie wierzysz. Co się ze mną wtedy dzieje? Najpierw się pojawia zaprzeczenie. Nie, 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 nie zgadzam się z tobą, nie masz racji i tak dalej, i tak dalej. A natomiast dopiero pokora pozwoli mi poka- po przyznać się, czy faktycznie wierzę, czy nie wierzę. Czyli skonfrontuje mnie z tym, jaki jest.
Mhm.
No i wtedy dalej już, jeżeli, jeżeli wierzę, to Jezus wchodzi w moje życie i je zaczyna przemieniać.
Mhm. To, to z tą pokorą, tak mi się przypomniało takie powiedzenie, nie wiem na ile ono jest prawdziwe, tylko gorszy się gorszy.
Mhm.
Czyli <laughs> jeżeli ja doświadczam swojej nędzy, a jednocześnie miłosierdzia Bożego ogromnego, to nic mnie w życiu nie zdziwi i, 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 no i potrafię dostrzec Boga wszędzie.
Tak, słyszałam.
Natomiast, natomiast w momencie, kiedy uważam, że wszystko wiem najlepiej, no to wtedy jest coś, co jakby no, wykracza poza moje, moje możliwości, moje, moje postrzeganie rzeczywistości i to, i to wiąże się też z, z, z moim systemem wartości, z, z moją wiarą i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Ale z drugiej strony, właśnie, tylko gorszy się gorszy, ale ciągłe właśnie tak przebywanie z, z gorszym, tak? Na przykład teraz, jak często ludzie po prostu oglądają filmy, które wiedzą, że mają złe treści w sobie, tak?
Mhm.
Że tam są poskrywane elementy, które całkowicie odbiegają od wizji świata, od patrzenia, no to to, to, to nas wpływa, co nie?
Wpływa.
I tylko gorszy się gorszy, ale z drugiej strony, no mimo wszystko, no nie możemy dać sobie przebywać ciągle ze złem, czy z jakimś ideologią, która gdzieś nas próbuje nas zmienić nasze spojrzenie.
Mhm. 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 I tutaj, jeśli chodzi o tą wiarę, mamy takie wrażenie, że, że my jest, jesteśmy w lepszej sytuacji teraz, bo my już tak jakby mamy to objawioną, tą naukę Eucharystii, ale ja wielu, wiele razy przyłapuję się na tym, jak, jak ta wiara jest słaba. I przypomina mi się taka pewna historia, kiedy to pewien student historii sztuki zaprosił swojego kolegę muzułmanina, żeby mu pokazać swój kościół parafialny. No i zaprosił go, mówi, tu jest taki zabytkowy obraz, tu jest taki zabytkowy obraz, tutaj zabytkowe organy, tutaj zabytkowe jeszcze coś innego, schody. A mówi, a co jest tutaj na samym środku?
A tu
No, a co to jest ta lampka? No tutaj jest tabernakulum, tutaj mieszka żywy Bóg. Ale ty nie wierzysz.
tak.
Bo gdybyś wierzył, to byś cały czas klęczał i, i byś mi, byś mi zaczął właśnie od, od, od tabernakulum, a nie od zabytkowych organów i tak
I na klęczkę szedł.
Organów i
Tak.
dalej.
tak dalej, tak.
Więc, więc tutaj no, jest coś z wiarą.
Mhm.
Ja często analizuję, ile czasu poświęciłem na komputer, ile czasu poświęciłem na to, na tamto, na sen, ile czasu poświęciłem na to, żeby adorować Pana Jezusa w Eucharystii. I wychodzi samo, czy jest ta wiara, czy jej nie ma.
Mhm.
No ale, no ale właśnie, ale tutaj ta konfrontacja, proszę bardzo, dała taki efekt, że już iluś z nim nie chodziło.
Mhm.
Czyli, yy, czyli, czyli nam, mamy pokazane, że nie tylko było dwunastu uczniów, że jeszcze byli i inni, którzy przysłuchiwali się nauce Jezusa, ale jeżeli, ale właśnie u, u, gdzieś jakoś odczuli, czy uznali, że trudna jest ta mowa i już przestają chodzić z Jezusem. I wtedy Jezus jak gdyby, tutaj fajnie jest też pokazane, yy, kieruje słowa do dwunastu. Jak gdyby chce ich zatrzymać na tym, czy wasza wiara jest na tyle mocna, że zostaniecie ze mną, czy wy też chcecie odejść, prawda? No i teraz odzywa się Piotr, ale do kogoż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Więc yy, jak gdyby Piotr, który yy, <clears throat> zawsze był takim jak gdyby, no, znaczy był przez Jezusa później wskazany, że jest skałą, prawda? E, takim przewodnikiem dla innych tych apostołów, e, swoje to jego to wyznanie powoduje, że jednak tamci może na chwilę mieli wahnięcie też między wiarą a niewiarą, ale zostają.
Zostają, bo, bo Piotr mówi wyraźnie, ale do kogoż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, czyli, czyli przy Tobie będziemy mogli, będziemy mogli żyć, przy Tobie nasza wiara będzie wzrastała. Jak odejdziemy od Ciebie, to mamy pustkę, mamy nic. Aczkolwiek nie był on sam y, doświadczany na różne sposoby, jego wiara była na różne sposoby doświadczana też przez Pana Jezusa. Y, no ale wytrwał i dlatego właśnie stał się tą opoką.
Mhm.
To i ta konfrontacja tego, na ile wierzę czy nie wierzę, dokonuje się w takim realnym świecie bardzo często. Właśnie wtedy, kiedy e, idziemy gdzieś, no nie wiem, w środowisku pracy, w towarzystwie, czy rzeczywiście mamy tę wiarę na tyle silną, że potrafimy e, bronić wiary, czy, czy powiedzmy, kiedy są, nie wiem, głoszone jakieś poglądy sprzeczne z moją wiarą, czy ja mam odwagę zabrać wtedy głos. Właśnie różnie z tym jest. I, i to jest właśnie bardzo dobry taki papierek lakmusowy mojej wiary w takich konkretnych, realnych sytuacjach. Mogę, może mi się wydawać, że mam tę wiarę, tak o sobie myśleć, a wtedy właśnie tak,
Weryfikacja następuje.
Weryfik- z Jezusem zawsze będzie weryfikacja.
następuje weryfikacja.
Z Jezusem nie ma, że mi się będzie wydawało, że mam wiarę. Na tyle sposobów może mnie Jezus wypróbować w mojej wierze i dopiero próby zostanie przy Nim pod wpływem tych prób pokaże, czy mam wiarę. Wiara musi być próbowana. W przeciwnym razie mogę żyć przeświadczeniem, że mam wiarę, ale wcale jej nie mam.
Tak.
Wcale jej nie mam. Dlatego ona musi być próbowana. I wtedy się faktycznie pojawia, czy ja wierzę, czy nie wierzę. I każdego, kto jest blisko Pana Jezusa, czy chce wchodzić z Nim w bliższą relację, wcześniej czy później próby wiary spotkają. Nie ma tak, że nie. Próby wiary na różnych płaszczyznach. Także muszę się z tym po prostu liczyć, liczyć idąc za Jezusem, że takie próby przyjdą.
Takie, taka myśl mi przyszła, moi drodzy, że są takie, można powiedzieć, trzy momenty niesamowicie trudne, które sprawiają, że, no, że zaczyna się no, chwiać ten świat wiary. Pierwszy właśnie to jest, to jest mowa o tym, kiedy Pan Jezus mówi o tym, że jest prawdziwym Bogiem, że jest Synem Bożym.
Mhm. Mhm.
Więc to jest też ta prawda, która musimy się skonfrontować i po prostu to jest mega ważna w naszym życiu.
Ja jestem.
Czy ja przyjmuję Jezusa jako Boga?
Mhm.
Yy, yy, dalej, prawda Eucharystii, czy wierzysz, że je, ja jestem obecny, prawdziwy właśnie w tym sakramencie, że przychodzę do Ciebie? Yy, I trzecia to kiedy Pan Jezus wisiał na krzyżu, kiedy wiele zwątpiło, nawet, nawet apostołów, czyli ten moment takiego też opuszczenia, takich niesamowitych trudności, kiedy możemy mieć wrażenie, że zostaliśmy opuszczeni przez Pana Boga, a, a tak tak naprawdę nie jest. Więc, więc to są takie trzy dla mnie szczególne momenty trudne, jeśli chodzi o wiarę. I tu jeśli chodzi o mowę Eucharystię, ja już jakby od dawna jakby to widzę, że bez Eucharystii tracę wiarę.
Mhm.
Jeżeli przestaje przyjmować Komunię Świętą, zresztą widać też to w historii Kościoła, że właśnie to Słowo Boże jest niesamowicie związane z Eucharystią, tam gdzie ta Eucharystia była przyjmowana, ta wiara się rozwijała, kiedy tej Eucharystii brakowało, to momentalnie po prostu ci chrześcijanie tracili moc.
No tak, no bo, no bo moc podchodzi, pochodzi od Niego, nie od ducha, no.
Tak. I, i w pierwszych wiekach chrześcijaństwa właśnie, kiedy się pytano, słuchajcie, wy tyle ryzykujecie, przychodzicie na Eucharystię, każdy może was oskarżyć o to, że jesteście chrześcijanami, możecie zginąć. A oni mówili, my nie potrafimy żyć bez Eucharystii. No.
No więc właśnie, no to, to jest, i to jest dla nas i to jest dla nas wskazówka, tak, że, że musimy być właśnie to, to, to włączenie nas w ciało mistyczne Chrystusa, tak? Jesteście, jest winorośl, tak? I jesteśmy tymi, którzy są złączeni z tą winoroślą. No, a, że, a tam y, mamy wyraźnie powiedziane o ogrodniku. No jeżeli, jeżeli chcemy, żeby był lepszy plon czegoś tam, no to to przezrzedzamy, przycinamy, prawda, i tak dalej. No i wtedy, i tak samo jest w naszym życiu. Też Pan Jezus będzie nam, y, tutaj właśnie to, o to, co ksiądz powiedział. To jest jedna z największych chyba prób wiary, y, poczucie, że zostałem przez Pana Boga opuszczony. A dlaczego nam Pan Jezus, Pan Jezus dzieli się z nami tym odczuciem, ponieważ sam je doświadczył na krzyżu. Tak, został całkowicie opuszczony. I teraz y, to, chociaż On nas nie opuszcza, ale odczucie takie wewnętrzne, że jesteśmy opuszczeni przez Niego, y, <clears throat> to jest poczucie, że moje życie nie ma sensu.
Mhm.
Nie ma sensu. Nikogo już nie ma. Nawet Pan Bóg mnie opuścił. No i to, i to doświadczenie właśnie dopiero pokaże, pokaże moją wiarę, bardzo mocno pokaże. Wtedy, jeżeli wytrwam w takim opuszczeniu, jak był Jezus, to faktycznie Pan Jezus potem potrafi też o wiele, wiele łask dać.
Widzicie, jak nam się to połączyło. Wtedy, kiedy pani Sylwia mówiła, to właśnie to, przypomniało mi się to, co odczuwał święty ojciec Pio podczas Eucharystii. On od, na sobie właśnie odczuwał, że Eucharystia to jest Golgota.
No właśnie.
Nam często
To umyka. No.
umyka, czasami traktujemy Eucharystię jako pewne przedstawienie, czy ksiądz ładnie homilię powiedział, czy brzydko, czy mi się podoba, czy nie podoba.
Widać Jezusa takiego yy, trochę sfrustrowanego, tak? Że rzekł więc Jezus do dwunastu, czyli wy chcecie odejść? Że on też to przeżywał, tak? Że to nie jest dla niego obojętne, że ktoś odchodzi od niego, że już przestaje go słuchać.
No.
Yy...
No.
Bo jest to trudne, jeszcze odwołam się do tego ojca Pio, że, że w, mówię, to nie jest przedstawienie, to jest, jesteśmy na Golgocie, to jest męka Jezusa.
I, i kiedyś zapytany ojciec Pio właśnie o to, co czuje podczas Eucharystii, on mówi, że czuje, że wiszę z Jezusem, nie?
Znaczy,
Mhm.
Na krzyżu. Więc to jest trudne doświadczenie.
tak.
Nie? To nie jest tak, jak niektórzy śpiewają, że Panie Jezu, zabierzemy Cię do domu, Panie Jezu, nie oddamy Cię nikomu,
Bardzo trudne, bardzo trudne.
Nikomu, tak.
prawda? Że to, to też jest, jest moment, kiedy ja szczególnie jestem z Jezusem na krzyżu podczas Eucharystii.
Tak, tak.
Hmm?
No i, i, i potem, i potem, a potem, to, to jest na Eucharystii, ale potem ten krzyż ewentualnie okaże się w moim życiu.
W życiu.
Tak. I dopiero wtedy będę mógł mówić, czy wierzę, czy nie wierzę, czy y, Panie Jezu, jesteś moją miłością, czy nie jesteś moją miłością. Wszystko wtedy wyjdzie, wszystko, wszystko Pan Jezus wtedy odsłania całkowitą nagość człowieka. I wtedy, i wtedy, wtedy jesteśmy naprawdę prawdziwi i wtedy On wchodzi całkowicie ze swoją miłością, jeśli Mu wtedy to powierzamy. On wtedy przejmuje inicjatywę i nas zaczyna gdzieś coraz bardziej jeszcze ku sobie kierować i przemieniać, a i napełniać nas swoją miłością. No ale to jest proces.
No i jest, jest to też trudne, dlatego nie ma co się dziwić, że ci, którzy idą po najmniejszej linii oporu, odchodzą.
Tak. Tak. No tak, tak, tak.
Niestety. I to, co się wiąże z jakimkolwiek trudem, to często jest tak zniechęcające, jest to taka wielka bariera, że nie pójdę. No ale w momencie, kiedy nie idę naprzód, nie podejmuję tego trudu, no nie mogę się dziwić, że wtedy moje życie nie ma smaku.
Się nie zmienia, tak. Że
No.
No.
ciągle czegoś brakuje.
Wszystko to takie jest szare, no niestety.
Jałowe.
Tak.